Witam Was serdecznie w deszczowy, wtorkowy poranek, jesienny już, bo już mamy kalendarzową jesień. Powiem Wam, że wczoraj byłem z Matulką, ale to, co się działo, nic nie nagrywałem, bo nawet nie było czasu. Po prostu do południa 4 kosze, po południu 3 kosze czubate borowików. Także dzisiaj coś sobie uwiecznię, dla Was zrobię jakiś filmik. Także zapraszam na kolejne grzybobranie z człowiekiem spod kamienia. To tylko Wam, tylko tak z telefonu, z ręki nagrywałem, tylko Wam pokażę, co tam wczoraj, takie krótki wstęp z wczoraj, ale tak to zapraszam ogólnie na ten wypad w ten piękny, piękny las. No to ja tylko dogrywam, jakie tutaj w poniedziałek grzyby stoją. Nie nagrywam filmiku, bo nie, po prostu. Ale tak się trafiają. Zobaczcie, jakie grzyby. No po prostu nie będę tutaj nawet nic dodawać, bo wystarczy spojrzeć, jakie grzyby są w lasach świętokrzyskich. Poniedziałek, 22 wrzesień. Zbiór w dwie osoby w 3 godziny. Wiadomo, nie nagrywam wszystkiego, ale z Matulką byłem. Troszkę żeśmy nazbierali. W sumie no to 4 kosze tutaj są. Czekają na odbiorcę tych grzybków. No ale zobaczcie, jakie piękności. No i proszę bardzo, jestem parę metrów, parę kroków. Dopiero zrobiłem po lesie, a tu już pierwsze borowiczki. No ale tak jak wczoraj pewnie będzie, im dalej, tym będą większe. Tutaj wiadomo, na wejściu to... No ale pierwsze dwa. Dzisiaj będą widoki, bo te lśniące, piękne kapeluchy. Jedyny minus to jest taki, że jak się je wrzuci tak do koszyka, to po prostu się bardzo będą brudzić, także będę starał się je czyścić. No widzieliście przed chwilą, jakie wczoraj grzyby znajdowałem, jakie ilości z Matulką. Dzisiaj solo. Zamierzam tutaj pobuszować. Kolejne parę kroków, no naprawdę to jest tak fascynujące. Jest sezon w pełni teraz. Wysyp znaczy się. No i w sumie sezon, no zresztą tak przełom września, października to... Zresztą wrzesień, październik to dwa najlepsze miesiące na zbieranie takich pięknych grzybów. Ale to jeszcze nie wszystko, gdzieś tu jeszcze widziałem. Oj, ten jaki ma brązowiutki ten kapelusik. Ale widać jeszcze młode wybijają. Przejdzie ten deszcz, to myślę, że tylko cholera te temperatury mają diametralnie spaść, ale... No ale widzicie sami, zaczynam już nieźle. No tylko lśnią teraz tak przykropiło te bańki z tego mchu.
Zobaczcie, <laughs> jaka bryłka w ogóle. Zarąbiste są borowiki. Zresztą niesamowite jest to, że nie ma jedne, nie, po prostu są niepowtarzalne. Jak ludzie, nie ma drugiego takiego samego. Każdy jeden jest inny. No dzisiaj to jest mega pochmurno, ale powiem wam, że nawet w takich miejscach w lesie, jak tam wskazuję, na przykład to jest totalnie ciemno. A tu teraz na prześwicie, no wpadają cały czas piękne grzyby. Powiem wam, że nie trafiają się może tak często, gęsto jak wczoraj, ale to też myślę, że dużo ludzi już też przeleciało, ale no przez tą ciemność, no bo wczoraj to było jaśniutko, to na przykład jak gdzieś tam stał grzyb, to już go widziałem, prawda? A teraz to tylko tak bujam wzrokiem na kilka metrów. No ale zobaczcie, jestem, ile jestem, już wam mówię. Jestem 25 minut w lesie. I już tyle jest. Ale pomalutku chodzę skrzybę. Także dzisiaj to jest pełen luz. <laughs> Na razie póki co dopisują borowiczki mchowe. Ale one są rewelacyjne. Najgorsze te z dróg, takie z ziemi. Te to mimo deszczu są czyściutkie, lśniące. No zresztą, cóż tu będę wam mówić, sami widzicie. Ale ja tu lubię taką pogodę. Nienawidzę. Wczoraj ciepło. Człowiek dyszał, buchał, <laughs> chuchał, ale biegał jak najęty za tymi grzybami. No ale tu jest taki mały jeszcze, ale zostaje oczywiście. No i cóż wam będę mówić, jak trafiają się, jak nie wiem co. Ledwo wzrok <laughs> przerzuciłem z mchu na taki nieco odkryty teren. No i zobaczcie, tam w tle kolejny, a tutaj podgrzyb. Podgrzyby zostawiam dzisiaj, bo zbieram same borowiki. No przyszedł już ten moment, gdzie naprawdę, jeżeli się skupiam, to tylko na borowikach. Ale sobie kiedyś też przejdę, nazbieram takich różnorakich, zrobię może filmik <laughs> jakiś, że oj, ależ go dziarsko wyrwałem. Po prostu pozbieram takie różnorakie jakieś podgrzyby, no ale po 3, po 4. Wczoraj były o wiele większe grupki, no ale myślę, że i dzisiaj taką trafię. Dopiero się rozłączyłem. Wychylam łeb za tej jodełki, a tu proszę. Mały maluszek i piękny średniak. Oj, tego jak wygięło. Ja to tak mówię, jak szabelkę turecką, bo szabelki tureckie takie są, wiecie o co chodzi, takie <laughs> śmieszny, śmieszny grzybek.
No ale musicie mi przyznać rację, że te mchowe, na szczęście u mnie tu tych mchów nie brakuje. Są przepiękne te kapeluchy, bo tak lśnią z tego mchu. W koszyczku przybywa, ale gromadki trójkowe nie odstępują. Naprawdę trafiają się, no. Sami widzicie. Powiem wam tylko tyle, że ja to uwielbiam taki klimat właśnie. Nie ma tyle ludzi dzisiaj pewnie przez to, że pokrapuję leciutko. No i do tego, jak jeszcze napotykam takie widoki, no przyznajcie, że to wygląda zjawiskowo. Zobaczcie, pod takim pieńkiem taka piąteczka. Tamten jaki, jak go tam wyprężyło. Ale tak spojrzałem na te grzyby i taka jedna myśl mnie przeszła. Już wam mówię. Jaka. Zaraz se tamte pozbieram. Że w grzybach, to również jak i przy rybach, powinien wejść taki wymiar ochronny. I powinniśmy na przykład zbierać grzyby właśnie od takich gabarytów, żeby były dozwolone. No to jak zbieramy takie te malutkie, no to oj, upadł mi ten, ale tylko tak pokazuję. No to nie uważacie, że nie lepiej by było, jakby ten wymiar ochrony obowiązywał i by można było zbierać dopiero od takich? No naprawdę, to by takie piękne grzyby były, no ale z drugiej strony, no, a to tylko taka moja myśl, bo ciężko by było, no raczej no, ciężko mi to wytłumaczyć, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Jakby tylko takie były grzyby, no to zobaczcie, no przecież to jest coś pięknego. Chodzę tutaj stąd, koszyk odkładam i przejdźcie ze mną, poradujcie się ze mną tym widokiem. Patrzcie, najpierw ujrzałem tego malucha. Ja sobie na razie będę wyciągać, a zresztą może i będę brać. No ale to <laughs> nie pomieszczę tego w rękach, co zaraz. Kolejny tutaj. No po prostu przejdę i wam pokażę, jakie grzybki tutaj stoją. Dęta mi ten koszyk drugi, ale chyba pójdzie dzisiaj w ruch, bo jak tu takie grzybki napotykam. Zobaczcie, mniejsze, tamte dwa tam, tu jeden, tu jest, tego zostawimy. No, tak, nad tym się zastanowię, no ale przejdźcie za mną dalej. Kolejny już taki fajny. Też go sobie tak położę, to będę widział. No ale patrzcie tutaj. Patrzcie tu, jakie grzyby.
Następny. Te ciemne kapeluchy. W tle kolejny taki pięknie stoi. Ależ cuda. Jeszcze, już mówiłem to, ale jeszcze po tym deszczyku, jak są tak właśnie lśniące, no ale są rewelacyjne po prostu. I kolejny, widzieliście tam jakieś mniejsze. Tu te, tu tamten. No dzieje się, dzieje. No i pierwszy jakiś byczek, jegomość, pan Borowik sobie tutaj stoi, ale zobaczcie jak fajnie. Od największego do najmniejszego. Tutaj taki, obok taki, a tu jeszcze mniejszy. Dobra, podbierzemy tego byczka. Oj, on ma przygryzioną nogę, ale pierwszy jakiś większy kapeluch w porównaniu do tego, co zbieram na razie. No to jest spory. Już tego kolejnego wyciągam. No tu w sumie są dwa jeszcze. No niestety urwały się tak dwa, no ale nie jest też ten drugi. No to <laughs> dosłownie od największego do najmniejszego. No i się rozpadało, ale <laughs> powiem tylko tak, cip cip. Do kur się tak mówiła. Czemu tak mówię? Bo jest tu przede mną leśny kurczak, żółciak siarkowy. Jest świetny, także biorę go, uwielbiam. Skroić go sobie tak, wiadomo, trzeba go przesmażyć. Mówię przygotować i później przesmażyć na patelce, to jest po prostu rewelacyjny. No jest w miarę jędrny, to zaraz go sobie, ale fajnie tak mi się coś w końcu zarzuciło, pochmurny szary dzień, a to taka żółć w lesie. Super sprawa. No i nieźle się rozpadało, ale to jest to, co mówiłem, im głębiej w las, tym większe te grzybki się trafiają. No spójrzcie tu, jaki widok kolejny. Najpierw zaczniemy od tego. Używam lampy, to chyba naturalna, a tutaj tak przy takim sęku. O, taki byczek świetny. Zobaczcie. Ale to nie wszystko, tu jest, no już taki do zabrania. Słoiczkowy tak zwany. Ale jeszcze w tle tam jeden się świeci. No już chodź no tu do mnie. Dobra. No w koszyku to momentalnie przybywa. Deszcz mi nie straszny. Jak widzicie, jest klimat, no jednym słowem jest. No i ja wam namiastkę tego, jak to się odbywa, pokażę tylko. Tutaj przed chwilą zrywałem tego byczka spod tego. Przepiękny się okazał. No i tak.
Przemierzam dosłownie te 10-20 kroków. Wychodzę na takie rozwidlenie. Już mi tutaj piękny kapeluch świeci. Oj, ale fajny. Już go tutaj biorę. Dobra, na razie sobie go tak wrzucę. Obczyszczę, no bo stojąc tutaj oczywiście automatycznie głowa zaczyna robić obrót. I już kolejne maluchy lśniące z tego mchu. Trójkowa akcja kolejna. Piękne małe borowiki. No to widzicie, jakie to fantastyczne grzybobranie. No i dalej, pociągając temat, wyskrzebałem sobie, wrzuciłem do koszyka te i kolejne. Ja już oczywiście wszedłem, tylko cofnąłem się zademonstrować, jak to wygląda. Robię parę kroków, przyciąga wzrok. Tutaj ten pieniek jakimiś grzybkami, no ale już tutaj mi się świeci jeden. Podchodzę do tego, <laughs> oczywiście obracam głową, no i proszę bardzo. Proszę bardzo, jakie kolejne piękne grzyby stoją i czekają na mnie. O, widoki to i jak i wczoraj są imponujące po prostu. Jak te grzybki wyrastają. Naprawdę to można nazwać wysypem już takim konkretnym. No momentalnie to wręcz jestem otoczony tymi borowikami, bo spójrzcie, tam są jakieś dwa, tu jest jakieś jeden, tu jest sztuka, tu jest piękny, tutaj są nieco na takich śmiglejszych nogach, ale zobaczcie, jak się wyciągnie z tego mchu. No, ten jednak jakiś, co czuję pod ręką, jakiś lepszy grubasek. No po prostu już się sucho robiło ale i kolejny się kryje. Kolejne dwa nawet. No, te mchowe tereny to tak sypią, że to jest po prostu coś pięknego. Tam kolejne dwa, zaraz sięgnę po nie. No jak widzicie, tutaj wszędzie są takie tereny mchowe. No ale ja wam tylko jeszcze tak szybciutko przelecę. Te, jakie mają tutaj śmigłe te nóżki. Jak Amerykany trochę wyglądają, ale są to jak najbardziej borowiki szlachetne. No ale zobaczcie, jakie w rzędzie stoją. Fajne, długie te nogi mają. Tu całkiem gdzieś wyszedłem na taki teren. No może takie miejsce, że są akurat takie te grzyby. No oby te Amerykany nie wkroczyły, ja na szczęście jeszcze nie znalazłem.
Nie widziałem tutaj w Lasach Świętokrzyskich. Kolejny, ależ ciężko. Ciężko go tu wydostać. No zobaczcie, jaka grupka w dłoni. Oj, wejdzie mi, no. Cała dłoń w grzybach. No ale jeszcze na koniec. No a koszyk to zaraz zabijam. Na szczęście mam ten drugi, tego żółciaka tam mam. Ale jeszcze. Ojej! To są dwa zrośnięte. Zobaczcie. <laughs> Ależ też takie śmigłe, no. Grzybobranie jest pierwsza klasa dzisiaj. No o, jest magia, powiem wam, że zaraz dobijam ten koszyk. Na szczęście mam ze sobą ten drugi, tego żółciaka, tylko mam na spodzie. No ale zobaczcie. Oj, ten jakiś przegryziony, <laughs> ale tutaj jakie kolejne zrośnięte. Patrzcie, <laughs> ależ grzyby. Taka trójka się tak pozrastała. Ale tutaj kucam, a już coś mi świeci tutaj w tych trawskach. No zobaczcie. Zobaczcie, jakie grzyby. Te jaśniejsze tutaj trawka wypalona, to i grzyby wypalone. No ale zobaczcie, co za grzyby. Tutaj gdzieś przeszedłem w taki teren, że mają śmigłe te nogi, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. No to zaraz dobijam. Za bardzo czubka nie będę robił w tym koszyku. No ale sami widzicie zresztą, jakie to są grzybobrania na dzień dzisiejszy. Który to jest? 23 wrzesień 2025. No i już tak szybciutko tylko wam pokażę. Biję już do tego drugiego kosza. Ten mam pełniutki, no ale calutki czas. Zobaczcie, jakie grzyby tu trafiam. Wracam pomału, bo to może być mało. Mam jeszcze plecak, ale ja nie będę tyle aż dźwigać już, bo jestem głęboko. No jest, naprawdę, jest. No cóż będę mówić, no sami widzicie. I takich grzybów życzę również i wam, abyście natrafiali. No wypisz, wymaluj, no są po prostu rewelacyjne. No cóż tu więcej dodawać, no. W koszyku już przybywa, ja pomału wracam, ale na spokojnie go dobiję, także ten mniejszy i ten większy koszyk będzie po brzegi wypchany. No i moi mili, powiem wam, że oj się dzieje. Zobaczcie tam jakie grzyby. Ten drugi koszyk sobie zdjąłem, bo już mi portki opadały. Już jest nabity, no ale cały czas na powrocie takie grzyby jeszcze znajduję.
Także widzieliście sami, grzybów jest po prostu mnóstwo w świętokrzyskich lasach. No i moi drodzy, dziękuję wam za to wspólne wirtualne grzybobranie. No jak sami widzicie, no jest tego grzyba naprawdę w lesie klimatycznie deszczowo. Ja to uwielbiam taki klimat. Ludzi później napotykałem, ale już dosłownie nie patrzyłem pod nogi. Na moje siły, ja to tak ujmę, na moje siły to będzie. Jeżeli bym chciał, to jeszcze raz bym to zostawił w domu i jeszcze raz bym poleciał i drugie tyle pewnie bym nazbierał, ale jak już mówiłem, na moje siły będzie. Życzę wam deszczy przede wszystkim i takich również borowików. Jutro rozlosuję te dwie osoby, także dwie osoby będą miały okazję w jak najbliższym czasie wybrać się ze mną na oby podobne grzybobranie. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, do następnego, hej.